T V Podkarpacie kropka P L.
Na wiosnę każdy chce wyglądać lepiej. Cieplejsze temperatury mobilizują do zadbania o siebie. Sprawdziliśmy, czy rzeszowianie także postanowili coś zmienić w swoim życiu i na co bardziej zwracają uwagę.
Jest zielono, są kwiatki i, i ludzie na ulicy też już wyglądają inaczej aniżeli w zimie.
Na wiosnę to jest tak, wszystko się odradza na nowo, <laughs> więc moim zdaniem to jest taki jakby, można zacząć wtedy nowy etap w życiu.
Zakochać się.
Zakochać się lub wszystko sobie od nowa poukładać. Więc moim zdaniem
jest ciepło.
Jest ciepło.
Tak. Można zrobić więcej szalonych rzeczy.
Jest cieplej i po prostu można udawać się na bieganie, na rower.
Wiosna nie ma dla mnie żadnego znaczenia.
Na przykład chodzę na zumbę. Dwa razy albo trzy razy w tygodniu. No bo ja się lubię ruszać, lubię tańczyć. Także bardzo fajnie. Są efekty, no zbliżają się wakacje, my w klasie maturalnej to już niedługo w ogóle. Także trzeba dbać o figurę.
Zawsze można coś zmienić, nową fryzurę, ściąć włosy, coś takiego.
Czeka się na, na to, żeby dobrze wyglądać na plaży, na przykład w lecie.
Każdy oczywiście na wakacje chce wyglądać lepiej, chce zrobić sobie figurę, dlatego po całej zimie trzeba zdjąć ubranie i na rower pobiegać i wtedy, żeby na te wak- <laughs> żeby na te wakacje ta forma już była dobra, żeby się nie wstydzić pokazać na plaży.
Odchudzamy się, bo chcemy lepiej wyglądać w lecie i jest w nas więcej pozytywnej energii, bo jest słońce, jest zielono, lepiej się czujemy po prostu.
Wszystko zaczynamy od nowa, właściwie nowy etap się zaczyna w naszym życiu. Z każdym rokiem to samo. Szansa na coś nowego, nadzieje nowe.
Jesteśmy bardziej otwarci na wiosnę na pewno.
Ruch, dieta i tego typu kwestie. Zaczęłam biegać. Mm, no ze zmian to chyba tyle. <laughs>
No, na przykład fryzura, zmiana ubioru, ruch, dużo ruchu, ogólnie żeby schudnąć po zimie.
Jest dużo miejsc, bo na przykład można iść na rowerze.
Nad Wisłok są uliczki, pobiegać, można pojeździć na rowerze, uprawiać jogging.
Pojeździć na rolkach.
Bardziej kolorowo się ubieram e, i właśnie e, tak, żeby e, czuć się lepiej.
Jakieś pastelowe kolory, coś takiego.
Kwiaty, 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 kwiaty. Kolory i kwiaty.
Kolory, kolory. E, zarówno pastelowe, jak i neonowe, ale takie właśnie takie żywe kolory, tak.
Kolory to teraz właśnie wchodzą chyba zielony, żółty, coś takiego.
No.
Jaskrawe zdecydowanie.
Jakieś neony.
Tak, neony dokładnie.
I te buty do biegania, więc chyba bieganie jest na topie.
T V Podkarpacie kropka P L.